Dzień dobry, panie doradco.
Dzień dobry, panie doradco. Cześć, Paweł.
Cześć, Maciek. No,
Dzisiaj znowu temat podatkowy, zakładam.
naturalnie tak, ale mniej z praktyki klienckiej, a bardziej z praktyki szkoleniowej.
W takim razie będzie bardziej teoretyczny temat, czy też widziałeś już kiedyś?
Ach nie, bo to będzie szkolenie, w które prowadziłem, ale w którym uwzględniłem business case'a.
A, czyli business case będzie. No dobrze, czyli jednak praktyczny temat, ale takie dość specyficzne zagadnienie. Rozumiem.
No tak, bo będziemy mówili o amortyzacji znaków towarowych.
Amortyzacja znaków towarowych. Bardzo ciekawy temat.
No jak to amortyzacja? To bardzo i znaków towarowych.
I znaków towarowych.
No znaki towarowe to już od strony biznesowej może być ciekawsze niż sama amortyzacja podatkowa, rozkładanie kosztów w czasie, no ale kręcimy się w podatkach, więc no to jest siłą rzeczy, ma pewną specyfikę bardzo ciekawą dla wybranej grupy.
To bardzo ciekawe. Tak jest. No tak, no ale to wiesz, to z tego co pamiętam i jak pamiętam przepisy artykułu 16a i następne, to amortyzacja znaków towarowych to generalnie, przynajmniej literalnie czytając przepisy, nie powinien być to jakiś wielki problem, ponieważ znak towarowy, zakładam, to jest wartość niematerialna i prawna. Przy spełnieniu pewnych warunków możemy amortyzować taki znak towarowy. No i w gruncie rzeczy, z mojej perspektywy, no to chyba wszystko. Chyba że wiesz, chyba że powiesz mi, że jest też dużo więcej do wzięcia pod uwagę.
Och, jest bardzo dużo więcej. No, na dobrą sprawę to moglibyśmy powiedzieć, że CIT jest prosty, bo mamy przychód, mamy koszt, mamy dochód, mamy podatek i zamykamy rok, pyk, zamknięty problem.
I koniec. I deklaracja. I deklaracja, tak.
No tak tu nie jest. Diabeł tkwi w szczegółach, bo już jakbyśmy zajrzeli do samej definicji wartości niematerialnej i prawnej, no to mamy tu kilka aspektów do spełnienia, które umożliwią nam amortyzację.
Wartości materialnej i prawnej. Mhm.
Czyli tak, żeby coś było uznane za środek, za WNIPA, to musi zostać nabyte. Czyli nie mogę sobie wytworzyć i tego amortyzować.
Czyli znak towarowy wytworzony w własnym zakresie, nie możemy go amortyzować.
Dokładnie. Tu jeszcze ciekawostka, bo nie pamiętam w którym roku, w 17 czy w 18 dodane zostało właśnie ze względu na znaki towarowe taki dopisek do artykułu 16b ustęp 1. W przypadkach został nabyty, ale od innego podmiotu. To wynika z tego, że amortyzacja czy rejestracja znaku towarowego trochę trwa i w trakcie procedury rejestracyjnej nie mamy znaku, ale mamy prawo do zrejestracji, czyli złożyłem wniosek.
Mhm. Okej.
Wniosek może być rozpatrywany przez jakiś czas, no ale ja już mam jakieś prawo, tak? No bo złożyłem ten wniosek, więc to prawo mogę zbyć. I jeżeli w ramach procesu rejestracji to prawo zostanie zarejestrowane, no to ono się pojawia, tak?
No tak.
Ale pojawia się wstecz, czyli z momentem, kiedy złożyłem wniosek.
Złożenia wniosku. Mhm.
No i teraz w momencie, kiedy ja kupowałem sobie znak towarowy, który był w trakcie rejestracji, to kupowałem to prawo i dopiero jak ono się zarejestrowało, jak miałem już ten znak towarowy, to wtedy mogłem je amortyzować. Władze skarbowe pomyślały i to było akurat dużo dyskutowane przez organy podatkowe i kończyło się w sądach pozytywnie dla podatników, no więc zmieniono właśnie ten dopisek.
I uznaje się teraz, że jeżeli kupiłem prawo z rejestracji, z wniosku o rejestrację i zarejestrowano już znak, jak on był u mnie, to uznaje się, że rejestracja jest konstytutywna i wytworzyłem znak u siebie, że go nie kupiłem.
Czyli kupując znak przed rejestracją,
To nie jest znak jeszcze, tylko towarowy. No.
zarejestrowany znak kupiony przeze mnie wstecz będzie znakiem wytworzonym u mnie, a nie nabytym.
Dokładnie tak.
To ciekawe. Znaczy, czy jednym słowem niezarejestrowanego znaku nabycie generalnie z punktu widzenia podatkowego sprawia, że nie możemy go później amortyzować.
Dokładnie tak. Mimo...
Okej, no to jest to ciekawe.
Mhm. To jest jedna i taka ciekawa kwestia, ale z perspektywy prawnej, ale tu wchodzimy w kwestie gospodarcze, kwestie biznesowe.
No tak, jak to we WNIP-ie, no bo generalna zasada jest taka, żeby wartość niematerialną i prawną amortyzować, no to jednak musi być używana w naszej działalności gospodarczej i musi mieć określony minimalny okres użyteczności gospodarczej. I w przypadku WNIP-ów chyba podobnie jak przy środkach trwałych jest to rok, tak?
Dokładnie rok, przynajmniej rok.
Przynajmniej rok. Czyli musimy przewidywać, że będziemy używali tego WNIP-u, czy też środka trwałego przez przynajmniej rok, już na moment oddania do użytkowania.
Tak, czyli przewidujemy, ale to też jeszcze do tego wrócę, bo to jest, wydaje się, że to jest proste, ale to nie jest takie oczywiste, ale wróćmy jeszcze do tego wykorzystania w biznesie.
Mhm.
No bo w definicji jest, że mogę wykorzystywać u siebie w biznesie, a mogę oddać w użytkowanie komuś innemu, jeżeli pobieram za to licencję.
Tak, na podstawie umowy, tak jest.
I to jest jakby zrozumiałe. No tylko zdarzają się sytuacje, to biznes do tego dąży naturalnie, że możesz mieć znak, którego de facto nie używasz, czy nie produkujesz produktu, bo nie opłaca ci się, ale z drugiej strony nie chcesz rezygnować ze znaku, bo na przykład planujesz, że w przyszłości możesz jeszcze produkować.
Mhm.
No.
Czyli sytuacja, mówisz w sytuacji takiej, że nabyłem znak towarowy, niekoniecznie używam go w tej chwili w żaden sposób, ale no ale tak, ale planuję, że w najbliższej przyszłości może go będę używał, albo wręcz mam go tylko i wyłącznie nabyty po to, żeby mój, powiedzmy, konkurent na przykład nie był w stanie korzystać z tego znaku towarowego, czy też nie mógł w tym zakresie korzystać z tego znaku towarowego.
Mhm. Mhm. Bo nie mam na przykład mocy po to. Mhm. Dokładnie tak.
Czy to mogło być na przykład takie sytuacje, że mam, nie wiem, brand produktowy z różnymi dopiskami, albo w jakiś sposób zmieniony ten brand towarowy?
To jest dokładnie ten case, z którym się spotykałem.
Okej.
Tylko teraz, jeżeli ja kupiłem i nie używam, a w przyszłości będę używał, no to są podstawy, żeby to podważyć, nie? Że jednak w biznesie nie wykorzystuję.
Tak.
Natomiast jeżeli mówię, jeżeli twierdzę, że używam go w ten sposób, że blokuję komuś innemu prawo korzystania, no to powinienem być bezpieczny, no bo definicja znowu rozpoznawania kosztu jest taka, że możesz rozpoznać koszt, jeżeli jest związany z przychodem albo zabezpiecza twoje źródło przychodu. No i tu moglibyśmy powiedzieć, że tak jest.
Czyli mówisz w takiej sytuacji, że to, że ja blokuję mojemu, powiedzmy, konkurentowi dostęp do danego znaku, zabezpiecza moje źródło przychodu w ten sposób, że gdyby konkurent do tego znaku miał dostęp, to w pewien sposób skanibalizował, powiedzmy, by moje przychody, zabrałby mi część udziału rynkowego poprzez wykorzystanie tego znaku.
Mhm.
To dość pokrętne tłumaczenie, bo to wtedy tak naprawdę mówimy sobie, nie użyłam tego znaku, ale poprzez nieużywanie tego znaku ja go używam.
Dokładnie tak.
W działalności gospodarczej.
No i to jest racjonalne z perspektywy biznesowej. No a podatki są jednak, odpowiadają na biznes, czy powinny odpowiadać na biznes, no bo jest biznes, no to są podatki, tak?
Powinny, tak.
Nieodwrotnie, nie robi się biznesu pod podatki. Przynajmniej tak.
Jeszcze nie i nie zawsze, tak, ale założenie jest takie, że podatki są faktycznie odzwierciedleniem tego, co się dzieje w biznesie. No ale to wtedy mówisz też taką rzecz, że jeżeli mogę każdy nieużywany znak w jakiś sposób argumentować to w ten sposób, że nie używam tego znaku, ale blokuję jednocześnie dostęp moim konkurentom do znaku. I teraz pytanie, gdzie jest ta granica? Czy takie tłumaczenie znajdzie posłuch w organach?
No właśnie, to jest jak zawsze do analizy one by one.
Okej.
Więc trudno powiedzieć. W teorii znaków towarowych, w nauce pojawia się takie określenie znaki towarowe albo ochrona parasolowa. To znaczy mam taki trzon, mocną markę i do niej dodaję sobie różne dopiski. Czyli przykład najprostszy, który każdy lubi, czekolada. Mam czekoladę gorzką, albo lepiej deserową, czy jeszcze lepiej mleczną. Mleczna się sprzedaje chyba najlepiej, bo najsłodsza. No więc mam ten...
Biała najsłodsza, ale to kolejny przykład.
<laughs> To tak, to bombonierka cukier w kostkach. Dobra.
Tak jest.
Wracajmy do tej czekolady mlecznej. Mam tę czekoladę, ona się świetnie sprzedaje i mam potencjał, czy wiem, że konkurenci mogliby sobie z tej czekolady mlecznej wypączkować do czekolady mlecznej z orzechami. No to już nie jest ta czekolada mleczna, którą my mamy, no bo sobie zmienili troszkę gorzko.
Albo gorzko-mlecznej.
<laughs> Tak.
Lub każdej innej hybrydy czekolady mlecznej.
Dokładnie. No i wtedy ja sobie rejestruję tych znaków taki pęk olbrzymi.
Mhm.
Mam jeden trzon, którego korzystam i dużo takich, których nie korzystam i one mi chronią jakby mój biznes.
Czyli chronią biznes w ten sposób, że
Nikt nie może wejść na to moje...
blisko mojej czekolady mlecznej ze swoim produktem musi wymyśleć jakąś inną czekoladę, zgoła inną.
Dokładnie. Tak, zobacz, jest taki przykład, jak jesteśmy przy czekoladzie, jest taki przykład związany z piankami w czekoladzie. Wszyscy wiemy, czego to dotyczy, ale tych nazw jest trochę różne, tak.
Różne te pianki są, różnie się nazywają, tak jest, ale podobnie też z niektórymi lekami na różne przeciwbólowe leki dotyczące wielu różnych miejsc ciała, które okazuje się, że działają w konkretnym miejscu ciała. Jest to, aczkolwiek możliwe, że jest to, bo nie jestem pewien, ale jest to uzasadnione naukowo, natomiast jest to też tego typu zablokowanie pewnych brandów wynikających z tego, że chcemy swój główny brand zabezpieczyć przed różnymi atakami z zewnątrz. Okej, no, jeżeli mówisz, że to jest w tym zakresie jakaś praktyka organowa, okej.
Na pewno jest praktyka rynkowa i to się dzieje.
Okay.
Także są, jak się zajrzy do rejestru, który prowadzi Urząd Patentowy Rzeczpospolitej Polskiej, To tam rzeczywiście można tych pączków zauważyć olbrzymiej ilości, które rzeczywiście nie są wykorzystywane.
No tak, no tak. Patentowi, tak.
I to jest ważne, jak już przechodzimy do tej kwestii prawnej, to też zaraz wrócimy do okresu użyteczności w NIPA powyżej roku, to jeszcze jest istotna kwestia też właśnie z tej natury prawnej, no bo znaki towarowe to jest specyficzny rodzaj prawa autorskiego.
Roku. Mhm.
Tak, prawem autorskim jest wszystko, przejaw inwencji twórczej, tak.
Twórczej, tak, inwencji twórczej, dokładnie.
No i prawa autorskie nie muszą być nigdzie wpisane, żeby były chronione, tak? Napiszesz książkę, wiadomo, że ty ją napisałeś i ona ci należy ochrona, tak.
Sam fakt napisania książki determinuje, sam fakt stworzenia utworu determinuje ochronę z tytułu prawa autorskiego. Rozumiem, że przy znakach jest tak samo?
No przy znakach jest jeszcze lepiej i dlatego ludzie, dlatego podmioty, biznes te znaki rejestruje, no bo wyobraź sobie, no, nie rejestrujesz znaku towarowego, jesteś małym, małym biznesem, produkujesz sobie jakąś czekoladę, tego się trzymajmy, i nagle wchodzi ci duży podmiot, który zabiera ci twój brand, w który ty wyładowałeś swoją kasę z kredytów albo od inwestorów i wstępuje z tobą w spór.
Powiedzmy. Mhm.
I przez 2 lata, czy ile ten spór trwa, nie możesz produkować tego produktu swojego. Nie? No to duży, nawet jak jeżeli wie, że nie wygra, no to ciebie przynajmniej stłamsi.
Może sobie pozwolić na to, tak jest.
Mhm. Ja rozumiem, że tu jeszcze mogłyby wejść, szczególnie w takich przypadkach spożywczych, przepisy o ochronie konkurencji, natomiast no to też te przepisy są dlaczegoś, z jakiegoś powodu wprowadzone.
Mhm.
Dobra, czyli powiedzieliśmy o tym znaki towarowe versus prawa autorskie. Dlaczego znaki towarowe są lepsze, czy bardziej chronione, czy łatwiej chronione, powodują, że masz biznes pewniejszy. Ale jeszcze wróćmy do tej kwestii przekraczanego roku, jeżeli chodzi o okres użyteczności. Co do zasady, znaki towarowe, jak już powiedzieliśmy, zarejestrowane są, jeżeli zostanie wydana decyzja potwierdzająca, no to prawo obowiązuje wstecz w tym zakresie, czyli od momentu złożenia wniosku i obowiązuje przez 10 lat.
Okej.
Możesz to sobie przedłużyć na kolejne okresy. Tam jest, o ile mnie pamięć nie myli, na rok przed wygaśnięciem i do pół roku po wygaśnięciu.
Złożyć we wniosek, tak.
Możesz dokładnie.
Mhm.
No i teraz znowu, jeżeli kupujesz znak towarowy, którego okres wygasa niedługo, ten prawa ochronnego, no to też trzeba potencjalnie sobie się umieć uzasadnić, że kupujesz coś, co powiedzmy wygaśnie za pół roku albo za 2 miesiące, ale ty chcesz używać, bo jeszcze sobie przedłużysz.
A ty chcesz tego używać przez następne 3 lata, 4 lata, okej.
Tak. Mhm. Więc...
Okej, czyli ten okres użyteczności gospodarczej może być w wielu sytuacjach krótszy niż tak naprawdę okres ochrony znakowej, znaku.
Mhm.
I jednym słowem trzeba sobie przygotować jakiś, do tego zmierzasz chyba, że trzeba sobie przygotować jakieś uzasadnienie, jakąś legendę na to, że Jestem, na pewno będę składał wniosek o przedłużenie, w związku z tym uważam to za WNIP i mogę to amortyzować przez okres dłuższy.
Mhm. Dokładnie tak. No, jeżeli mamy jeden znak, jeżeli kupujemy jeden znak, duży brand, no to pewnie nam jest łatwiej. Natomiast jeżeli kupujemy pęk znaków, przejmujemy od kogoś biznes, w farmacji to się często zdarza, prawda?
Mhm.
Tutaj cały biznes się kupuje, no to
Tak. No to wtedy rozumiem, jest troszeczkę inaczej, jest trudniej zrobić to uzasadnienie dla tej grupy znaków i trzeba znowu iść one by one.
dokładnie, więc tutaj pewnie jest ten proces udowadniania, pewnie warto by było się wyprzedzić, szczególnie, że tak jak mówimy, znaki towarowe, aha, tego jeszcze nie powiedzieliśmy, ale znaki towarowe amortyzuje się przez 5 lat. 5 lat w biznesie to jest bardzo dużo, więc ludzie się zmieniają, dokumenty mogą gdzieś zaginąć, więc
No tak, jasne. Ale zasada, rozumiem, też jest taka jak dla środków trwałych, że 10 tysięcy jest tym progiem jednorazowego wrzucenia w koszty versus amortyzacji.
dokładnie tak.
Chociaż przy znakach towarowych zakładam, że to raczej, no trudno powiedzieć właśnie.
No właśnie, wcale nie, no bo masz te znaki parasolowe, których pewnie wycena jest taka, jaką ty miałeś koszt poniesiony na rejestrację.
Które okej, na rejestrację, bo nie ma żadnej sprzedaży i robisz to tylko po to, żeby uniemożliwić dostęp do rynku.
Dokładnie.
No to ciekawa kwestia, dużo problemów podatkowych z tymi znakami związanych.
Tak, no to mam taki przykład, to akurat pisałem dla klienta memorandum i uzasadnienie, czyli przykład z życia. Klient kupił znak towarowy, przejął część biznesu, kupił znak towarowy, postanowił z niego korzystać, natomiast w przeciągu 2 lat ten nasz klient został wykupiony przez inną grupę. Więc brand, pod którym do tej pory działał, nie jest już aktualny, nie jest już wykorzystywany w biznesie.
Mhm.
Skoro tak, to nie możemy go amortyzować. No i co zrobić z niezamortyzowaną częścią kosztu czy wartości początkowej tego WNIP-a?
Miałem powiedzieć, że skoro był wykorzystywany do działalności gospodarczej i tak naprawdę został później przejęty, ja bym spojrzał w szesnastkę, 16.1, tam chyba 2 czy 3 tam jest o zmianie działalności gospodarczej, ale to jest pytanie.
Nie, to jest dobra myśl, natomiast no, tu się nie zmienia nasz format, nasz zakres działalności gospodarczej, więc mówiliśmy, okoliczności biznesowe wpłynęły na to, że to już mi się nie przydaje, a skoro tak, to ja to jednorazowo niezamortyzowaną część wrzucam w koszty.
No właśnie. Tak bym powiedział. Natomiast no jasne, sytuacji tak dużo, ile przypadków, ile znaków towarowych, więc sugerujemy zawsze spojrzenie jednorazowo na takie sytuacje. No ale temat fajny, temat ciekawy, fajny
Temat fajny i można na niego patrzeć właśnie z tych trzech perspektyw. Podatkowej, która dla nas jest ważna, ale biznesowej i prawnej.
i też prawny.
Także mamy trzy składniki.
Tak jest. No super. No to zapraszamy do analizowania znaków towarowych w Państwa działalności.
A najlepiej z nami.
Najlepiej z nami. Dziękuję bardzo za uwagę. Maciej Nowicki.
Paweł Stec.
Do widzenia.